Witamy serdecznie, nazywam się Iza Podlaska i razem z Miłką Krogulską przedstawimy Państwu horoskop tygodniowy na dni od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego października. Miłka, co nas czeka w tym tygodniu?
Bardzo dynamiczna pierwsza połowa tygodnia nas czeka, dlatego że planeta Mars przebywać będzie aż do czwartku w znaku Skorpiona, a to oznacza, że będziemy bardzo, bardzo odważni, bardzo pewni siebie i bardzo silni. Mars w znaku Skorpiona symbolizuje przede wszystkim silną wolę i koncentrację, dlatego jeżeli musicie zrobić coś ważnego w tym tygodniu, macie jakieś bardzo ambitne zamierzenie, z którym dotychczas nie mogliście się uporać, to ta pierwsza część tygodnia, poniedziałek, wtorek i środa są idealnym do tego czasem, dlatego że Mars dodawać nam wszystkim będzie siłę. Druga połowa tygodnia, czyli te dni już bliżej weekendu, sprzyjać będą raczej zabawie, miłości i odpoczynkowi, dlatego że w piątek Słońce znajdzie się w koniunkcji z Wenus i to jest taki dzień, szczególny dzień, kiedy czujemy miłość, czujemy radość, albo też chcemy obie te pozytywne cechy znaleźć gdzieś wokół nas. Dlatego piątek jest idealnym dniem na sympatyczne imprezy, na chodzenie do kina, na oglądanie sztuki albo na tworzenie sztuki. Dlatego, ponieważ Wenus i Słońce, jeżeli znajdują się w koniunkcji, zsyłają poetyckie natchnienie, zsyłają niezwykłe sny i sprawiają, że jesteśmy bardzo romantyczni i bardzo uduchowieni. O wiele bardziej niż jesteśmy zazwyczaj. Nawet znaki ogniste, zdaje się, będą trochę uduchowione, Iza, w tym tygodniu.
Troszeczkę, chociaż Mars w znaku Strzelca będzie poganiał je do nowych spraw. Znaki ogniste, czyli lwy, strzelce i barany, w tym tygodniu będą bardzo, bardzo energiczne. Szczególnie strzelce postanowią zrobić coś nowego, odmienić swoje życie, rzucić wszystko, a przede wszystkim porzucić stare walki i zrobić coś konstruktywnego. Barany natomiast będą walczyły o swoją pozycję w pracy i na pewno coś im się uda wywalczyć. Lwy natomiast będą miały przypływ sił artystycznych i szczególnie pod koniec tygodnia, kiedy to słońce z Wenus im zaświeci nad głową, yy, zrobią coś naprawdę pięknego i fajnego, co będzie się ludziom podobać.
No, na pewno ta pozytywna aura dobrze wpłynie na znaki ziemskie, czyli na byki, panny i koziorożce, chociaż na początku tygodnia byki powinny troszeczkę uważać, dlatego że ten bardzo dynamiczny, ostry Mars będzie byki niestety poganiał, będzie sprawiał, że ktoś może zdenerwować się na byki albo byki zdenerwują się na kogoś, bo wiecie, tak, szczególnie te urodzone pod koniec znaku, ponieważ to tak działa, że w astrologii, w całej magii i w realnym życiu podobne przyciąga podobne, więc powinniście kontrolować swoje nerwy.
Szczególnie te urodzone pod koniec znaku.
W bardzo dobrej sytuacji będą panny i koziorożce, im szczęście sprzyja, im uda się załatwić różne ważne sprawy, a koniec tygodnia no to miłość, zabawa i same przyjemności.
Znaki powietrzne natomiast będą bardzo, bardzo zorientowane w tym, co się dzieje na świecie, ponieważ bliźnięta, wagi i wodniki to są znaki zodiaku, które zawsze chcą wiedzieć najlepiej. Mars w znaku Strzelca od czwartku sprawi, że jakaś wiadomość szybko do Was popłynie, czy przyjdzie lub dotrze i coś z tą wiadomością będą chciały zrobić, szczególnie bliźnięta, bo Mars y, działa kwadraturą na ich znak od czwartku. Co trzeba zrobić? Przede wszystkim nie przejmować się plotkami i ze wszystkimi pogodzić, ponieważ pierwsza połowa tygodnia to jest dobry czas na zasyp- zasypywanie starych konfliktów. Szczególnie wagi będą w tym względzie mistrzami godzenia innych ludzi. A wodniki, jak to wodniki, w tym tygodniu na pewno spotkają kogoś bardzo, bardzo ciekawego.
No, wagi są mistrzami dyplomacji, ale gdzież tam wagom do ryb czasami, czyli tutaj mówię już o znakach wodnych, rybach, skorpionach i rakach, które w tym tygodniu będą miały okazję błysnąć jakimś talentem. Pierwsza połowa tygodnia sprawi, że będziecie pracowici, co nie zawsze Wam się zdarza, że uda Wam się nadrobić różne zaległości, zdobyć jakieś dodatkowe pieniądze albo inne profity i będzie bardzo, bardzo sympatycznie. W drugiej połowie tygodnia liczyć się będzie tylko i wyłącznie miłość, towarzyskie spotkania, być może czeka Was zaproszenie na jakąś bardzo sympatyczną imprezę i powiem szczerze, nie warto tego zaproszenia odrzucać. Nawet jeżeli Słońce i Wenus sprawi, że poczujecie wielkiego lenia, co czasami raki mają szczególnie w zwyczaju, to przymuszcie się, ruszcie się z kanapy, bądźcie towarzyscy w następny weekend, ponieważ coś dobrego będzie mogło Was od ludzi spotkać, albo Wy będziecie komuś potrzebni jako pośrednicy, rozjemcy, albo po prostu ktoś, kto dodaje innym nadziei.
Życzymy wszystkim samych miłych wydarzeń.
I zapraszamy za tydzień.